Andrzej Henryk Mielczarek. Wrocławska rapsodia. Wrocławski styczeń. Miasto śpi. Liczne światła palą się tęczowo. W blokach gasną pomału światła okien. Daleki tramwaj przemknął szmerem. Taki błogi spokój i cisza. Noc księżycowa, niezmącona gwiazd migotem. Taka senna rapsodia styczniowa. Dzisiaj ciepło, pochmurno. Mamy rok dwa tysiące piętnasty i ani śladu zimy, mrozu, śniegu, ani dalekiej kanonady. Minęło już siedemdziesiąt lat, a w roku czterdziestym piątym kończyły się przygotowania do obrony Festung Breslau. Mróz, śnieg, trwoga, pożary, zbliżająca się kanonada armat, grzechot gąsienic czołgowych, niebo w łunach i warkot samolotów i eksplozje bomb.
Ciekawe, czy jest sens nazwać któryś z placów polskiego Wrocławia imieniem obrońców Festung Breslau, bo zwycięzcy mają chociaż swoje cmentarze. Front się zbliża. Za niespełna trzy tygodnie czołgi rosyjskie dotrą przez zdobytą Oleśnicę do Psiego Pola. Pod koniec lutego Festung Breslau zostanie okrążona, a front pójdzie dalej na zachód. Wtedy śnieg, mróz, gehenna ludzi starych i dzieci, pędzonych rozpaczą i bezdusznymi rozkazami Niemców przeciwko własnym rodakom. Tysiące ludzi, Niemców, wysłano zimą w marsz pieszo na zachód, byle dalej od nawały nienawiści i sprawiedliwości. I po co? Dzisiaj my mieszkamy w tym mieście, znowu polskim Wrocławiu. Trzeba jednak pamiętać, że to sami Niemcy rozpętali dwie z najstraszliwszych wojen. Oby nigdy więcej. Nie ma już prawie śladów po tych latach, chociaż są rany na ścianach, ulicach i drzewach, które zarosły ludzkie nieszczęścia. Pokój, spokój jest potrzebny ludziom i światu. Mnie także, bo znowu nie mogę zasnąć, a ciszę nocy przerywa daleki odgłos silników odrzutowych.